Spójrzmy do pięknego fragmentu z Księgi Izajasza z sześćdziesiątego drugiego rozdziału, werset piąty. Oto co mówi nam prorok. Bo jak młodzieniec poślubia pannę, tak poślubi cię twój odnowiciel. A jak oblubieniec raduje się z oblubienicy, tak twój Bóg będzie się radował z ciebie. To bardzo piękny fragment i przyznam, że kiedy go czytam, to uśmiecham się, bo jest niezwykłe. W jakimś sensie, czytając ten fragment, dowiaduję się, że Bóg mi się oświadcza, że Bóg kieruje do mnie słowa miłości. Ale coś więcej. Bóg mówi, że będzie się ze mnie radował. Nie znacie mnie, ale powiem wam tak. Znam swoje życie i naprawdę trzeba być Bogiem, żeby się radować z, z mojego życia. Ale zostawmy to. Pan Bóg zna moje serce. Jeżeli się ze mnie raduje, ja to z pokorą przyjmuję. Chcę zwrócić uwagę na pewną niezwykle ważną rzecz. Fragment jest krótki, ja go jeszcze raz przeczytam i posłuchajmy uważnie. Bo jak młodzieniec poślubia pannę, tak poślubi cię twój odnowiciel, a jak oblubieniec raduje się z oblubienicy, tak twój Bóg będzie się radował z ciebie. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku. I nie wyobrażam sobie, że kiedy, chociaż chciałbym sobie to wyobrazić, ale nie wyobrażam sobie, że kiedy planuje się związek małżeński, ślub, jakieś wesele, czy jak tam kto nazywa to spotkanie po ślubie, to nikt nie pyta panny młodej o nic. Powiem wam taką historię, która jest i smutna, i zabawna zarazem. Swego czasu, parę lat temu, stałem w kwiaciarni, czekałem na swoją kolej. No i pewna pani, jak się szybko zorientowałem, załatwiała różne e, ważne w jej mniemaniu rzeczy związane ze ślubem, z weselem. A to taki kwiatek, a to taki, a to taki dodatek, a to taki wianuszek. Nieważne. Trwało to bardzo długo.
Tak uważnie się przyglądały tej, tej, tej kobiecie. No nie należała do, do tych takich najmłodszych. Nie znaczy to, że była jakaś zaniedbana, czy, czy wyglądająca niewłaściwie, no ale widać było, że to nie jest dwudziestoparoletnia pani. No i ja mam trochę niewyparzoną buzię. No i pytam, właściwie nie pytam, ale a tak, zapytałem tej pani, proszę mi powiedzieć, tak pani tutaj dba o te różne szczegóły, no bardzo to jest miłe i sympatyczne, ale proszę mi powiedzieć, czy dokładnie tak samo będzie pani dbała o swoje życie w małżeństwie, jak o ten ślub i wesele? Pani na mnie spojrzała dziwnym wzrokiem, pożegnała się i wyszła. A pani kwiaciarka mówi, wie pan, to jest jej drugi ślub. Tak sobie pomyślałem, no człowieku, masz naprawdę niewyparzoną buzię. Dlaczego, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ten fragment podoba mi się z jednego głównie powodu. <clears throat> Tutaj panna młoda w ogóle nie ma nic do powiedzenia. Zwróciliście na to uwagę? Młodzieniec poślubia pannę. Poślubi cię twój odnowiciel. Oblubieniec będzie się radował z oblubienicy. Oblubienica nic. Ani słowa. Z jednej strony jest to przepiękny obraz, oczywiście alegoria, ale przepiękny obraz, jak Bóg kocha człowieka, jak Bóg raduje się z człowieka i jak wszystko, wszystko tak, tak naprawdę w życiu człowieka dzieje się dobrego, pochodzi właśnie od Boga. Z drugiej strony jest to przepiękny obraz Kościoła, który nie podpowiada Bogu, co Bóg ma robić. Który nie odzywa się ciągle i mówi, ale wiesz, no jeszcze by w tej sprawie coś można było zrobić, jeszcze to można byłoby poprawić. Po prostu Kościół w pokorze przyjmuje niezwykłe zabiegi Boga o siebie. Coś niesamowitego. Oczywiście ten obraz jest również obrazem miłości i troski Boga o swój naród wybrany, o Izrael. Nie możemy oczywiście o tym zapomnieć. Jest, niewątpliwie jest to też obraz niezwykłej miłości i troski Boga o Izrael.
Ale jeśli mamy pozostać przy tym, przy tej zapowiedzi prorockiej, która jest tutaj zapisana, to musimy zapamiętać sobie, że zbawienie jest darem Bożej łaski, absolutnie suwerennym aktem. Nie mamy nic w tej sprawie do powiedzenia. Ludzie czasami naprawdę wymyślają przedziwne rzeczy a propos zbawienia. Mówią, że Bóg, który zna przyszłość, <clears throat> wie, do kogo się zbliżyć, żeby go zbawić. No co to oznacza? To oznacza, że, że to jest zbawienie za uczynki, a nie za łaskę, nie z powodu łaski. Bóg zbawia kogo chce, kiedy chce, jak chce. Ten oblubieniec, o którym tu mowa, raduje się i miłuje, miłuje swoją oblubienicę jak chce, kiedy chce i w taki sposób, jaki uznaje to za stosowne. Człowieku, nie wiem, co o sobie myślisz, ale jeśli myślisz o sobie źle, to wiedz, że Pan Jezus z ciebie się raduje. Jesteś powodem radości dla swojego Zbawiciela. <clears throat> Niech mi nikt nie zarzuca niezwykłej, bujnej wyobraźni, a mam taką, ale mogę sobie wyobrazić, że Pan Jezus, siedzący na tronie, mówi w jakimś momencie: popatrzcie, popatrzcie na tego Cyrikasa. Ja się z niego cieszę. Ja się z niego raduję. Pewnie będzie tam jakiś malkontent anioł, który a ja tam widziałem, a ja tam słyszałem. Wystarczy jedno spojrzenie Pana, ale ja się z niego raduję. Ja tego człowieka zbawiłem. Ja tego człowieka mam w swoich rękach. Ja tego człowieka prowadzę. Słyszycie, żeby się sprzeciwiał? Ja się z niego raduję. Tak Jezus raduje się z ciebie. Może to dziwne, co powiem, ale tak mówi ten tekst. To Jezus zabiega o ciebie. To On, zanim się nawróciłeś, oddał swoje życie za ciebie. Zanim się nawróciłeś, On umierał na krzyżu Golgoty z twojego powodu.
My tylko patrzymy na to w takiej kategorii, że to była kara, że to było coś ohydnego i strasznego i takie było, oczywiście, że tak było. Ale przecież w tym, w tym wszystkim też był akt niezwykłej miłości i niezwykłej zapobiegliwości Pana o tych, którzy się zgubili. Ja się zgubiłem, ty się zgubiłeś. A On na krzyżu nas odnalazł. Kiedy czytamy, patrzymy na ten tekst, zadziwia mnie, jak niezwykła jest przychylność Boga. Nie zasłużyliśmy sobie na nią. Bóg chce być mnie i tobie przychylny. Chwała Mu za to. Czy cieszysz się z tego? Co prawda nikt cię tu o nic nie pyta, bo tutaj nikt nie jest zainteresowany moim zdaniem czy twoim. Wyraźnie Izajasz wskazuje na Pana jako tego, który decyduje o wszystkim. Ile dzisiaj kosztuje ślub czy wesele? Chyba dużo. Ale coś wam powiem. On ponosi wszystkie koszty. Tu jest wyraźnie to napisane. On poślubia, On raduje się. On to robi. Nie ponosimy żadnych kosztów. Jakie koszty ponosisz w tym, że Pan cię poślubił, że Pan wziął cię i prowadzi? Żadnych kosztów nie ponosisz. Jest coś niesamowitego w tym, co Bóg zrobił. Tu jest napisane, że On się raduje z oblubienicy. On poślubia, czyli przygotowuje oblubienicę. Co to znaczy? Dzisiaj byśmy powiedzieli, że to ten pan młody kupuje sukienkę. Biorąc pod uwagę te wszystkie zabobony z nieoglądaniem sukienki, to aż się włos na głowie jeży, no ale zostawmy te bzdury. To pan młody kupuje sukienkę, pan młody kupuje dodatki, buty, bieliznę, kwiaty. Tak, bieliznę też kupuje, bo sam ją będzie później ściągał z tej panny młodej, więc bierze najpiękniejszą. Najpiękniejszą. Prowadzi ją do fryzjera. To pan młody przygotowuje jej makijaż. A tak, oczywiście, że tak. Można i należy nawet go stosować. Wszystko, wszystko czyni Bóg. Wszystko czyni Bóg. I tak Bóg cię przygotował do duchowego życia. Dokładnie tak. Zadbał o wszystko. Jesteś święty w Jego oczach. Dostałeś Ducha Świętego, który cię uczy, prowadzi, przypomina ci, daje ci siłę i moc. Dostałeś Słowo Boże, gdzie możesz wszystkiego się dowiedzieć, czego chcesz. Nawet dowiadujesz się rzeczy, których nie chcesz się dowiedzieć.
Ale one są dla ciebie, są dobre. On przystraja, On zdobi, On obdarowuje, obdarowuje. Co znaczy, że Pan raduje się z ciebie? Tak to jest zapisane. Twój Bóg będzie się z ciebie radował. Jak człowiek może to rozumieć? Bo to jest napisane przecież dla nas. Nikt nie pisał tego słowa dla Boga, ale dla nas. To oznacza, że Bóg chce mieć z tobą relację. Bóg jest czuły wobec ciebie, bo jest twoim narzeczonym. Oczywiście w Jezusie Chrystusie, żebyśmy to dobrze rozumieli. Jezus Chrystus obfituje dla ciebie, daje ci wszystko, czego potrzebujesz. Daje ci całego siebie. Jak jesteś panem młodym, zaplanowanym na niedługo, jak nie chcesz siebie całego dać swojej oblubienicy, to przestań udawać i przerwijcie te przygotowania, bo oszukasz swoją przyszłą żonę. Bóg ma emocje wobec nas. To są emocje. On nie jest obojętny. To nie jest Bóg, który nic nie przeżywa. Troszczy się. Troszczy się. Usługuje. Ten Bóg, o którym tutaj czytamy, On usługuje. Jest pełen pomocy, pełen wsparcia, pełen błogosławieństwa. Czy znamy takiego Boga? Czy znamy takiego Boga? Bóg taki właśnie jest. Ja dziękuję Bogu, że mnie zbawił, że mnie znalazł, że mnie wyciągnął z dołu zagłady. Mógłbym długo mówić, za co Mu dziękuję i pewnie jeszcze dłużej milczeć ze wstydu, że nie pamiętam o tych wielu, wielu innych rzeczach, za które powinienem Mu podziękować. Ale znam Go. Znam Go. Taki drobny dodatek. Niektórzy mi piszą, że jestem oszustem, że fałszywym nauczycielem, że nie znam Boga, że nic nie wiem na temat Słowa Bożego. Wiecie co? Mój Bóg ma inne zdanie. I cieszę się z tego, że ma inne zdanie, że nie jest jak człowiek, ale jest jak Zbawiciel. I uczy tego Boże Słowo, dlatego wierzcie mi, jak próbuję narozrabiać, to On mi zwróci uwagę. I wie, że ja słyszę, i wie, że ja rozumiem. Dziękuję Panu Jezusowi, że jest właśnie takim oblubieńcem, że jest takim odnowicielem, że jest takim Bogiem. Amen.